Fireboli.
Ej,
Ej, Dragon, Dragon!
Dzięki.
ej, powtórzcie.
O, trzydzieści dziewięć!
Ej, panowie. Ko, e, Miko i Grzesiu, jakich, jakich owaliliście na te, na, na te traktory?
Daj te płaczki. Bo mam jeszcze trzydzieści sześć prochów.
A jakich owaliliście na te traktory niby?
No ogólnie...
A jak dasz... I jeszcze jak dasz dwadzieścia pałeczek, to będę, to
A, a jak,
Ej, ale ja nie mam
będę miał więcej.
jakich owa, jakich, jakich
pałeczek.
A to,
owaliliście?
Mam tylko proch.
to idźcie szukać.
Jakich owaliliście?
Dobra, beze mnie.
No, jeszcze raz.
Ale teraz, dobra. To jest taki sposób, że ogólnie my sobie kosiliśmy na federacji, znaczy, no tak, na federacji. Gdy y, po wróceniu na serwer mieliśmy takiego mocnego laga, że nas y, wywaliło y, w byle jakie miejsca na federacji. I wtedy dostaliśmy traktory do ekwipunku.
No.
Dragon, a jeszcze przyjdziesz na chwilę na, na Dragona?
To co to wy, to wy co, to wy...
Ja jestem obok i testuję te, tego czołga, jest ten czołg
Ej, to co, to
Ale,
zarąbisty.
co, to co wy, Grzesiu, po...
ale, ale ja teraz mówię.
Grzesiu, to co, to co wy powiedzieliście administracji,
Ja teraz,
Dragon, Dragon, Dragon.
że niby wam, że niby wam się traktory tego z jakoś zbagowały, a tak naprawdę yy, nie zbagowały się?
nie. Bo ogólnie, bo ogólnie one serio się nam zbugowały, że nie mogliśmy ich podbić.
A jeszcze masz to. To są spawnery zombie i szkieletów.
Mój był w polu.
No, no to je nazwą.
Miko, Miko, cicho.
My oskamowaliśmy ich, byliśmy je w tych endertach, a chcieliśmy przez kartę był, były normalnie postawione, ale nie mogliśmy ich.
Miko, mam pytanie, jaki w ogóle ty używasz? Aha, jaki w ogóle używasz ty? Bo mój kolega się pytał się, mój, mój kolega się pytał, jakiś ty, jak, jaki ty używasz ty?
Nie mogliśmy jechać. Tylko mogliśmy je zatankować, bro.
Miko, Miko, Miko. Zwiesił się? Ej, a że go...
To się nogi, no co?
Grzesiu, Miko? Miko, to nie? A tygodnie niech stwierdza,
Miko, żyjesz?
Powiesił się chłop?
głowie nie słychać ich. Bo nie słychać, bo te debile tego
Ej, Miko nie żyje, nie żyje.
No nie, on się...
Jeszcze raz potwierdź.
Wiecie, że nie chcę...
No tak.
Windows mi włączył. Ty... O, ja to nie, to ja nie to.
A Miko, a ty tego, Miko, a ty jakie ty, jak, jakim...
To nie interes.
Proszę, do mojej gry.
Miko, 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 jakie ty ci ty używasz?
No, naprawdę, gryję.
Miko, Miko, jakie ci ty używasz?
No,
Mówię raz.
Jakie polecasz?
no. Miko to Miko, no możliwe, bo ja nie chcę nikogo, ja nie chcę być po
Aori.
Miko,
prostu na z jednej ze stron po prostu, ja jestem negatywną.
tam jakie ci ty polecasz?
Czemu są cztery elity na trzydzieści dziewięć graczy?
Ale a potwierdzasz, że on cheatuje, nie?
czterdzieści dwa gracze.
Grzesiu, potwierdzasz to, że on też cheatuje? Na jakiego że chodzi?
Grzesiek go za... Nie, dlaczego ja? O, he, he.
Ale, nie, ale, czy, ale potwierdź, czy używa kill. Tak, używa, chłopie.
Ale nie wiem.
Nie zmyślam.
A to Dragon potwierdzasz, że używa kill aury?
Nie.
Eee,
Nie.
Dragon, pytam się tak na serio, teraz powiedz tak głośno, czy
nie
Tin, ten, tan, ti,
używa kill aury.
pamiętam tego, ale czasami może mieć po prostu.
tan, tan, mi jest.